Z Ewangelii według świętego Jana. Proszę Cię nie tylko za nimi, lecz także za tymi, którzy uwierzą we mnie dzięki ich nauczaniu. Poruszają mnie bardzo te słowa z dzisiejszej Ewangelii, dlatego że one oznaczają, iż Jezus w czasie ostatniej wieczerzy myślał o mnie i o Tobie, bo zwrócił się do swoich uczniów, ale w modlitwie swojej towarzyszył już wszystkim pokoleniom, które przyjdą po nich. Wszystkie te pokolenia już zobaczył. I w tych pokoleniach, które przychodzą, zobaczył także moją i Twoją twarz. I tam na ostatniej wieczerzy, kiedy prosił uczniów, by głosili, i gdy prosił Ojca, to prosił także za mną i za Tobą. Za mnie i za Ciebie się modlił. Towarzyszy Ci modlitwa Jezusa, wyprzedzająca, zapowiadająca Twoje istnienie, modlitwa Jezusa z wieczornika. Przeżyj to dzisiaj głęboko. Do zobaczenia jutro.